Dobry wieczór, witam Państwa w wieczornym materiale. Pytaliście się, gdzie jest Hołownia, co się z nim dzieje. Otóż, proszę Państwa, e, wystąpił z przemową, e, bardzo dobrą zresztą, interesującą, ale jakże pustą e, w sobie na targach zbrojeniowych w Kielcach. E, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale poza rolnictwem P S L obsiadł w tej chwili spółki zbrojeniowe. Tam pan wiceminister Tomczyk z Koalicji Obywatelskiej, persona, co do personaliów <laughs> kadr nie ma nic do gadania, pojawili się ludzie Kosiniaka-Kamysza. Rozumiecie, że P S L ma jeden przecinek czterdzieści trzy procent poparcia społecznego, czyli w ogóle żadnego. P L dwa tysiące pięćdziesiąt ma dwa procent poparcia w tej chwili i obydwie partie są pod wyborczym progiem. Będzie zależało tylko i wyłącznie od dobrej woli Donalda Tuska, czy ktokolwiek z tych ludzi znajdzie się na listach wyborczych, a jeżeli się na tych listach wyborczych znajdzie, to ja mam przygotowaną listę już tych, którzy wsławili się atakowaniem i premiera, i koalicjantów w dość takim, bym powiedział, bezczelny sposób, którzy się łasili do PiSu. Taka lista powstaje, bo <clears throat> państwo jako wyborcy to musicie o tym wiedzieć, kto kim był, jest, gdy przyjdzie do wyborów parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym siódmym. I proszę Państwa, Hołownia, myślicie, że on ma jakieś wyrzuty sumienia? Nie, on szuka jakiejś drogi ucieczki politycznej, bo wie, że w P L dwa tysiące pięćdziesiąt jest skończony. Coraz częściej mówi się o tym, jak wiecie, żeby Hołownię wyrzucić z partii. I co dalej? No, w końcu były, za chwilę były marszałek Sejmu, gdzieś chciałby się ulokować, przynajmniej ze swoimi ludźmi, żeby mieć jakieś przełożenie przez te kolejne dwa lata na wszystko, co będzie robić Donald Tusk. Ale drodzy Państwo, e, sytuacja się zaczyna diametralnie politycznie zmieniać, bo patrząc na arytmetykę sejmową, nawet jeżeli koalicja ma większość, no to ta większość jest po to, żeby przegłosować jakieś ustawy. Ale co z tego, jeżeli każda przegłosowana ustawa będzie wetowana przez Nawrockiego, póki nie zostanie usunięty z funkcji osoby pełniącej obowiązki prezydenta R P. Tak, rzekomy, domniemany prezydent, jak mawia Roman Giertych. Szymon Hołownia, razem z nim jest sześć osób, sześciu posłów. Tam jest między innymi pan Ślis, no oczywiście Hennig-Kloska.
Mucha, oni szukają gdzieś schronienia i pamiętajcie, że P S L ma trzydzieści z hakiem posłów w tej chwili w Sejmie, tylko i wyłącznie dzięki uprzejmości Donalda Tuska, tylko i wyłącznie dlatego, że on we wrześniu, dosłownie na trzy tygodnie przed wyborami parlamentarnymi w Sopocie, tak, bo pamiętam do, dokładnie, to były jego słowa, zachęcił do głosowania na tak zwaną trzecią drogę, czyli tę egzotyczną koalicję Hołowni z Kosiniakiem-Kamyszem. Ludowcy nie mają w tej chwili już innego wyjścia, albo się do kogoś przykleić w kontekście wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym, zostaje im Konfederacja, w co ja osobiście wątpię, bo Konfederacja ma w tej chwili coraz większe problemy z wyborcami, którzy są zajęci zupełnie innymi sprawami, a Szymon Hołownia wie o tym, że to jest jego polityczny koniec, cywilny koniec. W zasadzie koniec pod każdym względem, bo on nawet i celebrytą nie może zostać. No i zgadnijcie, gdzie mógłby się odnaleźć, w jakim klubie parlamentarnym, gdzie zostałby na przykład przytulony razem z grupą posłów, by stanowić jakąś przeciwwagę dla Koalicji Obywatelskiej. Bo wiadomo, że Lewica jest w tej chwili w totalnej rozsypce, raczej przykleja się do koterii Trzaskowskiego, tak by też przetrwać te kolejne dwa lata, bo koalicja się nie rozpadnie. Tutaj nie ma absolutnie żadnego, tak, żadnej obawy i Donaldowi Tuskowi to pasuje, że jest w stanie poradzić sobie z wetami Nawrockiego, bo może rządzić rozporządzeniami, dekretami, są różne sposoby, tak by wcielać zmiany w życie, realizować je, nie przejmować się wetami Nawrockiego, co zresztą powiedział, że on sobie z tymi wetami poradzi. No więc proces legislacyjny w zasadzie jest już bez znaczenia. Więc po co mu większość parlamentarna? Chyba że chodzi, nie wiem, o odwołanie czy powołanie marszałka Sejmu, no Czarzasty przebiera nóżkami, bo pamiętajcie, że dla Hołowni to jest też te dwa lata trwania na jakimś stanowisku, dzięki któremu będzie miał kasę. Tu się, proszę Państwa, skończyły już ideały, myślenie o Polsce, głębokie myślenie o rodzinach polskich, o tej przyszłości, o racji stanu. Nie. Teraz w grę już wchodzi czysty pragmatyzm. Przetrwać za kasę, gdzieś się umościć. Działacze P S L-u kolejni, <laughs> kolejni szukają swoich miejsc, swoich karier w strukturach M O N-u i przemysłu zbrojeniowego. Tam Kosiniak-Kamysz upycha kogo tylko się da. Też i Szymon Hołownia, chcąc gdzieś poupychać swoich, no, pamiętajcie, że część będzie chciała pójść za Hołownią. Nie mówię tylko o posłach, tak? Ale tam jest część działaczy, która liczy na to, że oni mogą na przykład przejść do P S L-u. Że przecież P S L zawsze się do, się do kogoś przyklei. Zawsze gdzieś może się Tusk nad nimi zlituje, może ich weźmie do, do koalicji. Bo to zawsze ten jeden przecinek czterdzieści trzy procent, choć ja uważam, że jeżeli Donald Tusk chce utrzymać, chce utrzymać władzę i ba, nawet myśli o tym, by mieć większość parlamentarną jako taka zmodyfikowana, zreformowana koalicja obywatelska, no to musi zacząć już teraz, a przede wszystkim na pewno nie, nie z P S L-em i z ludźmi totalnie skompromitowanymi, bo e, pamiętajcie Państwo, że Szymon Hołownia będzie już na zawsze takim synonimem zdrady. On dobrze się czuje wśród towarzystwa P S L-u, bo oni wszyscy są pokrętni, a Władysław Kosiniak-Kamysz to w końcu jego kumpel. To, że oni się politycznie rozstali, no to było jakby oczywiste, bo też i pamiętajcie, że Kosiniak-Kamysz nie jest sam, ale na przykład te targi w Kielcach, które kompletnie nie wymagały obecności Hołowni, to go Kosiniak-Kamysz ściągnął, żeby on jednak poczuł trochę, tak, że on wystąpi, że coś powie sympatycznego, że mu ktoś będzie brawo bił, bo on już nie występował później, tak? Zniknął ze wspólnych zdjęć. Ale Kosiniak-Kamysz obiecuje, że nie będzie Szymon sam, ja ci pomogę, ja cię będę wspierać. I Szymon Hołownia liczy na to, że będzie mógł uciec ze swoim takim wianuszkiem tych wiernych, szczególnie, jak mówię, Heni Kloska to jest wyjątkowa osoba, Mucha na przykład, będą mogli uciec do P S L-u. Oni idealnie do tego P S L-u pasują i możemy się spodziewać, że za jakiś czas, gdy P L dwa tysiące pięćdziesiąt chcąc w ogóle się ratować politycznie, obierając sobie nową liderkę, tą Pełczyńską Nałęcz, będzie chciał wyrzucić kompletnie Hołownię z partii. Wówczas on, jak ten niepyszny, przejdzie razem z posłami do P S L-u. Podkreślam, to nie oznacza końca żadnej koalicji. Oni wszyscy siedzą na bardzo dobrze płatnych stołkach. Stołkach, do których się już w tej chwili przykleili. Mają ciepłą wodę w kranie, jest miło i swojsko. Niektórzy mają limuzyny, mają kierowców, mają swoje fundusze, wysokie apanarze, środki na prowadzenie biur poselskich, swoje mają zaszczyty, inne przywileje i wcale nie chcą z tego rezygnować. Nikt z nich, nikt, tutaj bezdyskusyjnie, z Hołownią na czele, nie miałby najmniejszych szans, by we wcześniejszych wyborach parlamentarnych zdobyć wystarczającą ilość głosów, by znowu wejść do, do Sejmu. Nikt z P L dwa tysiące pięćdziesiąt.
W zasadzie ta marka się skończyła. I Hołownia o tym wie. Wiedzą o tym też ci chyba troje, którzy są z P L dwa tysiące pięćdziesiąt, którzy siedzą w Europarlamencie. Kobosko szczególnie. Kobosko milczy. Tak w ogóle, że będzie, będzie teraz zabawnie, bo prokuratura ma przesłuchać Hołownię w sprawie tego słynnego zamachu stanu, bo tę sprawę oczywiście trzeba wyjaśnić do końca i będzie musiał tłumaczyć się Hołownia ze swojej publicystyki, bo to, co powiedział, zarzucił też profesorowi Zollowi, to było naprawdę, bym powiedział, bardziej niż obrzydliwe. I dzisiaj w Kielcach Hołownia, przytulony do, Kasinia, do Kosiniaka-Kamysza, szukał wśród tych działaczy P S L-u swojego miejsca. Oczywiście pojawiła się tam też Konfederacja. Pojawił się też Bosak, który brylował, rozmawiał z producentami uzbrojenia. Bosak w razie czego też szuka jakiejś opcji bardziej personalnej niż politycznej. Bo to, że P S L, Konfederacja, nie, ale personalnie, czyli Bosak mógłby uciec do P S L-u, bo kto wie, Mentzen słabnie z miesiąca na miesiąc. Te bzdury, które on opowiada, powoduje, że myślę, że za rok Konfederacja będzie, możecie Państwo to zapisać dzisiaj, drugiego września, że za rok Konfederacja może mieć z pięć do siedmiu procent. Już nie będą kompletnie ludzie zainteresowani Konfederacją, bo nie będzie, to jest to, o czym też mówiłem, tej materii takiej politycznej, tego paliwa. Nie będzie już. Szymon Hołownia też już na byciu antytuskiem nic nie ugra. Na byciu antytrzaskowskim nie ma sensu, bo Trzaskowski będzie przez kolejne cztery lata siedzieć w Warszawie, przy okazji montować partię w kontrze do, do Tuska, licząc, że on stworzy nową lewicę, bo kawiorowa lewica w Warszawie, mili Państwo, niebawem przeniesie się do ratusza stołecznego. Pozostaje tylko kwestia, kto będzie liderem tej nowej lewicy i czy Trzaskowski będzie współliderem. Bo tutaj ta tak dla Polski i ewentualne ugrupowanie lewicowe, uważam, że powinni się nazwać kawiorowa lewica. To jest kawiorowa lewica Rzeczpospolitej. To by im pasowało. Powstaną, podejrzewam, że w przyszłym roku zaczną się szykować do wyborów parlamentarnych. Na ten biedny Włodzimierz Czarzasty, który przebiera nóżkami do tego, żeby zostać marszałkiem Sejmu, to jest, można powiedzieć, ostatni tak zwany ostatni oddech kaczuchy. Zostało mu dwa lata takiej politycznej egzystencji i nikt nie ma już wątpliwości, że Czarzasty straci swoją lewicę. Do tego jeszcze się pojawi pani Senyszyn, która tam trochę będzie mieszać w tym politycznym tyglu, ale raczej myślę, że bardziej w Warszawie, bo w oparciu o tych bezpartyjnych samorządowców kojarzonych z PiS-em którzy nie są oczywiście finansowani z PiSu, bo kiedyś nawet był proces, który przegrał pan Sutryk z panem Karnowskim, Jackiem Karnowskim, byłym prezydentem Sopotu. I przegrali proces, bo oni mówili, że bezpartyjni samorządowcy są finansowani przez PiS. I oczywiście w sądzie przegrali, bo to była oczywista nieprawda, bo przecież Prawo i Sprawiedliwość nie finansuje bezpartyjnych samorządowców. Ta partia polityczna nie finansuje. Ja nie wnikam tak, skąd bezpartyjni samorządowcy, od kogo dostali, dostają pieniądze, bo to jest jakby inna sprawa, ale na pewno PiS ich nie finansuje. Nie. PiS nie. To jest mur beton. Absolutnie. A czy towarzysko się znają, są powiązani? Towarzysko. Nie mówię finansowo, towarzysko. To jest jakby sprawa wtórna, to się okaże, jakby to wyjdzie w prawie. Także podsumowując, Szymon Hołownia szuka swojego szczęścia w ramionach Kosiniaka-Kamysza, licząc, że Tygrysek go pocieszy, że ochroni jego kilku posłów, że może go przyjmie do siebie i on nagle stanie się działaczem ludowym. Z celebryty telewizyjnego niedoszłego kandyda- kandydata na prezydenta stanie się działaczem ludowym. Ale już nigdy więcej nie będzie w Sejmie. To jest chyba dobra wiadomość. Ja cały czas czekam, aż powstanie coś nowego i zobaczymy, kto będzie tę nową partię budować, bo myślę, że Trzaskowski już nie ma politycznie szans w tym kraju. Znaczy tam zostanie grupka jakichś fanatyków takich tych kampusowych, wśród kolorowych baloników, wcinających te przysłowiowe drożdżóweczki, ale to marne, marne mają, mają, mają szanse. Tusk to towarzystwo zje na śniadaniu, oni nawet sobie jeszcze z tego nie zdają sprawy. Dlatego ja jeszcze daję premierowi odrobinę tego kredytu zaufania. Liczę na to, że Żurek zrobi to, na co się z Tuskiem umówił, a wiele wskazuje na to, że tak się właśnie stanie. A ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro, tradycyjnie dziesiąta, czternasta i live o dwudziestej. Pana Krawca serdecznie pozdrawiam. Może na live wrócimy jutro do tematu pana Krawca, bo dzisiaj tam w naszej karcie społecznościowym pojawił się, nawet sobie konto założył z tą swoją panią tam, nie wiem kim ona jest, jego stylistka, czy współdziałająca z nim w tym biznesie. Szył dla Wałęsy, dla Adamowicza, dyplomy, plakaty, wspaniałych ludzi. A zakończył, czy też to widzę, kończył swoją karierę, bo ja już na pewno się tam nie pojawię, kończył swoją karierę na zdjęciu z Nawrockim, kibolem.
Człowiek czasem na stare lata mądrzeje, a czasem nie. Tak sobie czasem do siebie mówię. Że chyba jednak podejmę dobrą decyzję, by nie firmować tej pracowni sobą. Never ever. To co, widzimy się o dwudziestej. Do zobaczenia jutro. No i oczywiście dziesiąta, czternasta tradycyjnie.